Dzień dobry, z tej strony Maciej Szudarek. W ramach krótkiej demonstracji chciałbym przedstawić nowość we Fluencie Mesherze 2022 R1, która jest dostępna z poziomu szablonu fault-tolerant. Opcja Part Replacement. Opcja Part Replacement pozwala wykonać podmianę fragmentu geometrii bez generacji całej siatki objętościowej od początku. Wyobraźmy sobie, że mamy do posiatkowania skomplikowaną geometrię i napracowaliśmy się przy tym. Stworzyliśmy wiele definicji pól zagęszczeń, być może potrzebny był też wrap. I w kolejnym kroku chcemy wykonać analizę dla zmodyfikowanej geometrii, na przykład różniącej się kształtem lusterka, tylnego płata czy kół. Do tej pory do takich zagadnień sam stosowałem metodę nakładających się siatek overset mesh i myślę, że opcja part replacement jest tutaj ciekawą alternatywą. Pomysł jest taki. Wyrywamy fragment siatki objętościowej naokoło naszego starego komponentu, który chcemy wyrzucić. Wstawiamy nowy komponent, generujemy lokalnie nową siatkę powierzchniową i uzupełniamy brakujący fragment siatki objętościowej. Obie objętości są łączone poprzez interfejs. Spójrzmy na prosty przykład, żeby zobaczyć, jak skorzystać z tej metody. Przechodzę do SpaceClaima, żeby pokazać, jak wygląda nasz prosty model. Tutaj mamy objętość tunelu, wyróżniony wlot, wylot, jest ścianka, wszystkie pozostałe powierzchnie będą miały warunek brzegowy symetrii. Oprócz naszej objętości płynowej mam też element typu powierzchnia. On opisuje kształt naszego starego lusterka. Dla takiego układu wygenerujemy sobie naszą bazową siatkę objętościową. A następnie do szablonu wgramy zmodyfikowane lusterko, ono będzie takie zaokrąglone, wyrzucimy stare, wstawimy nowe, podmienimy tylko lokalnie siatkę objętościową. Przechodzę do Fluenta Meshera, do szablonu fault-tolerant, żeby pokazać, jak wygląda procedura. Czyli szablon do geometrii brudnych, zaczynamy od wczytania naszej geometrii i w opisie, co chcemy osiągnąć, zaznaczamy następujące opcje. W naszym przypadku przepływ wewnątrz obiektu, już mamy całą objętość płynową przygotowaną. To, co chcemy zrobić, to na pewno wskazać punkty materialne. W naszym przypadku będziemy skorzystali z wrapowania, więc punkty materialne musimy wskazać. Oprócz tego metoda part replacement wymaga zdefiniowania powierzchni pomocniczych, powierzchni konstrukcyjnych. To są takie powierzchnie, które zaznaczą obszar, w którym wyrywana będzie ta siatka wokół naszego starego komponentu. Możemy sobie takie powierzchnie przygotować w SpaceClaimie. Wtedy przy tworzeniu tych powierzchni skorzystalibyśmy z opcji Existing.
Albo możemy stworzyć je bezpośrednio we Fluencie Mesherze, korzystając chociażby z opcji Box, żeby to była powierzchnia czy objętość w kształcie prostopadłościanu, albo Offset Surface, wtedy nasza powierzchnia będzie miała kształt bazujący na analizowanym starym obiekcie. Ja skorzystałem z tej opcji, to jest kształt mojej powierzchni konstrukcyjnej, który został stworzony już we Fluencie Mesherze. Przechodzimy dalej, wskazujemy punkty materialne. Punkty materialne w naszym przypadku będą dwa. Jeden będzie w objętości płynowej, drugi będzie w objętości wewnątrz tej powierzchni konstrukcyjnej, między naszym starym komponentem a powierzchnią konstrukcyjną. Dodajemy definicję pól zagęszczeń, przechodzimy do generacji siatki powierzchniowej. To jest nasza siatka powierzchniowa. Widać, że mamy dwie nakładające się powierzchnie, czyli tutaj będzie tworzona siatka niezgodna, a połączenie między objętościami będzie odbywało się poprzez interfejs. Następnie dodajemy definicję siatki warstwy przyściennej, generujemy siatkę objętościową. W kolejnym kroku, jak już mamy naszą bazową siatkę objętościową, dodaję nowe zadanie. Prawy przycisk myszy na Generate the Volume Mesh, Insert Next Task, Choose Part Replacement Options. Możemy dodać nowe części, możemy dla tych nowych części też dodać definicję lokalnych pól zagęszczeń. Z pierwszej opcji skorzystam, dodatkowych pól zagęszczeń nie będę dodawał. Wskazuję na plik opisujący moją nową geometrię, czyli to będzie plik z tym elementem powierzchniowym z moim zmodyfikowanym lusterkiem. Klikam opcję Append. Następnie klikam prawym przyciskiem myszy na zmodyfikowane lusterko i klikam opcję Create Meshing Object for each part. Możemy sobie podejrzeć, jak wygląda bazowa teselacja. Ona jest dość zgrubna, więc to, co możemy zrobić, to znowu kliknąć prawym przyciskiem myszy na nasz obiekt, Create Refacet i wprowadzić nowe ustawienia związane z teselacją. Na przykład ograniczyć maksymalny rozmiar siatki z trójkątów, który tutaj będzie generowany. Przykładowo do 3. Od razu widzimy rezultat naszej operacji. Poprzestajmy na takiej teselacji. Tworzymy obiekt. Następnie wskazujemy, co chcemy zrobić w kontekście podmieniania części. Jakie są możliwości? Możemy podmienić część, możemy zwyczajnie dodać część bez usuwania, albo możemy jedynie usunąć stare lusterko, tak żeby zostawić płaską powierzchnię. My skorzystamy z opcji podmiany, więc zostawiam opcję Replacement, wybieram stare lusterko, wybieram nowe lusterko i zatwierdzam swój wybór. Takich operacji podmieniania w naszej geometrii możemy dodawać wiele. U nas skorzystamy tylko z jednej takiej opcji. Następnie przejdziemy do etapu generacji siatki objętościowej i za chwilkę wrócimy do Fluenta Meshera, żeby zobaczyć, co tutaj ciekawego powstało.
Podsumowując, to co sobie pokazaliśmy, to alternatywne podejście do podmiany fragmentu geometrii bez potrzeby generacji siatki objętościowej od zera. Dotychczasowym podejściem, które było stosowane, to zazwyczaj było podejście nakładających się siatek, overset mesh. Osoby bardziej zaawansowane, które korzystały z Fluenta Meshera, być może znają też opcję cavity remesh. To jest narzędzie, które miało podobną funkcjonalność, pozwalało wyrwać fragment siatki objętościowej i wygenerować tylko lokalnie nową siatkę objętościową. Natomiast to narzędzie było ograniczone do siatek TET i Hexcore. Obecne narzędzie Part Replacement jest wspierane również przez algorytmy generacji siatki polyhexcore czy poliedralnej. To, o czym należy pamiętać, to żeby skorzystać z takiego narzędzia, konieczne jest wygenerowanie powierzchni pomocniczych, Construction Surfaces, już przy pierwszej generacji siatki. Samo połączenie dwóch obszarów będzie odbywało się poprzez interfejs typu non-conformal. Zajrzyjmy jeszcze tylko do Fluenta Meshera, żeby zobaczyć, jak wygląda nasza wygenerowana już siatka objętościowa z podmienionym lusterkiem. Prawda? Widzimy już tutaj zaokrąglony kształt lusterka. Widzimy, że nowa siatka objętościowa została wygenerowana tylko lokalnie, a tutaj ponownie mamy połączenie poprzez interfejs. To wszystko. Dziękuję za uwagę i zachęcam do dalszych testów.